Tragiczne wieści o śmierci Macieja Mindaka wstrząsnęły nie tylko jego bliskimi, ale również wszystkimi, którzy mieli okazję go poznać. W wieku 38 lat ekspert od nieruchomości, znany widzom z programu emitowanego na stacji TVN Style, zostawił po sobie niezatarte ślady. Jego profesjonalizm oraz charyzma sprawiały, że zyskał uznanie w świecie nieruchomości, a jego przepiękne aranżacje wnętrz inspirują wielu. Obecnie trwają intensywne prace mające na celu wyjaśnienie okoliczności jego nagłej śmierci, która wciąż owiana jest tajemnicą. Prawniczka reprezentująca rodzinę Olga Ryczkowska-Klatt przekazała istotne informacje. W imieniu rodziny zmarłego Macieja Mindaka informuję, że postępowanie wyjaśniające okoliczności jego śmierci pozostaje w toku. Na obecnym etapie, w trosce o dobro prowadzonego śledztwa, a także z uwagi na ochronę prywatności oraz uczucia najbliższych, rodzina nie udziela żadnych komentarzy ani nie będzie odnosić się do plotek oraz spekulacji, można czytać w komunikacie. Warto dodać, że rodzina Macieja apeluje do mediów, aby uszanowano ich prywatność w tym trudnym czasie. W piśmie podkreślono, że uprzejmie, lecz stanowczo prosimy wszystkich przedstawicieli mediów o uszanowanie prywatności rodziny oraz jej prawa do przeżywania żałoby w ciszy i skupieniu. Wyjątkowo ważne jest, aby ekipy medialne powstrzymały się od prób kontaktu z bliskimi oraz nie nagrywania i nie fotografowania przebiegu ceremonii pogrzebowej. Ceremonia pożegnania Macieja Mindaka odbędzie się 8 sierpnia o godzinie 14:30 na Cmentarzu Komunalnym Południowym przy ulicy Antoninów 40 w sali ceremonialnej. Wydarzenie to będzie z pewnością zgromadzi wielu przyjaciół, współpracowników oraz osób, które były związane z jego życiem zawodowym i osobistym. Zarówno przyjaciele, jak i współpracownicy nie kryją swojego smutku w obliczu jego niespodziewanej straty. W mediach społecznościowych pojawiają się liczne wyrazy współczucia. Krzysztof Miruć, znany architekt, w komentarzu pod postem dotyczącym śmierci Macieja napisał: "Brak słów. Gigantyczny smutek. Spoczywaj w spokoju." Jego słowa odzwierciedlają uczucia wielu, którzy z szacunkiem i żalem przyjmują tę wiadomość. Dorota Szelągowska, także bliska znajoma Macieja, dodała: "Maciuś, ogromne wyrazy współczucia dla rodziny i najbliższych." Odejście Macieja Mindaka pozostawiło pustkę w sercach wielu osób, które miały przyjemność z nim pracować i go znać. Wspierajmy rodzinę i bliskich w tym trudnym dla nich czasie, dając im przestrzeń do przeżywania żalu i zadumy.